Hej, witam Was serdecznie na portalu videotesty kropka p l. Mam na imię Mateusz e, i dziś poradnik, poradnik świąteczny. Jaki smartfon albo jakie smartfony wybrać na święta? Zapraszamy. Jak wiecie, nie jest łatwo doradzić komuś cokolwiek. Dziś spróbuję Wam przedstawić kilka smartfonów, kilka smartfonów z różnych półek cenowych. Będziemy przedstawiać smartfony takie zupełnie tanie, do pięciuset złotych, sześciuset złotych, ale też będą i do tysiąca, tysiąca pięciuset złotych, dwóch tysięcy, no i oczywiście, oczywiście wyżej. Z każdych z tych półek cenowych będą około dwóch, trzech modeli, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ale oczywiście już na wstępie zapraszam Was do komentowania tego artykułu, tego, e, tego filmu. Dzięki temu wiele osób, które aktualnie teraz szuka na pewno smartfonów na święta dla swoich bliskich albo i nawet dla siebie, e, będzie miało też niezłą pomoc, nie tylko moją, ale przede wszystkim też Waszą. Tak więc zaczynamy. Pierwszą półką smartfonów będzie półka do pięciuset złotych. Ja sobie tutaj zapisałem, jakie to są smartfony. Przede wszystkim myślę, że to będzie Huawei Y pięć drugiej generacji. Smartfon, który jest takim, można powiedzieć, krzykiem mody końcówki roku dwa tysiące szesnastego. jeden gigabajt pamięci RAM, czyli niewiele, no ale ekran, ekran rozdzielczości H D, I P S-owy. Huawei, myślę, że on zawsze robi te przyzwoite ekrany, więc tutaj nie powinno być problemu. Myślę, że dobry stosunek ceny do jakości i warto nad tym modelem się zastanowić. Stówę drożej, czyli około sześćset złotych. Niedługo będę testował MyPhone'a Magnus. Bardzo fajny smartfon, przynajmniej na pierwszy rzut oka tak się wydaje, z szkłem dwa i pół D, z, z ośmiordzeniowym procesorem, dwa gigabajty pamięci RAM, no ale przede wszystkim pięcioipółcalowy ekran, pięcioipółcalowy ekran, też w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Myślę, że też warto nad nim się zastanowić, tym bardziej pewnie, że będzie w co drugim sklepie, czyli czytajcie między wierszami w każdej Biedronce. Przechodząc dalej, to już mamy taką półkę sześćset siedemset złotych. Myślę, że tutaj nie ma, nie odkryję Ameryki, jak nie powiem, że fajnym telefonem czy bez konkurencji, tak bezkonkurencyjnym smartfonem jest Xiaomi, Xiaomi Redmi trzy S czy Xiaomi Redmi Note trzy. Jest tego, jest tych smartfonów kilka, ale ten najnowszy trzy S, czyli już z Snapdragonem czterysta trzydzieści nowiutkim, do tego też dwa gigabajty pamięci RAM, do tego też ekran o rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, no ale już metalowa obudowa, już ten chiński, już ten chiński wygląd, no on może się podobać, no ale faktycznie w półce sześćset siedemset złotych ciężko wybrać coś innego niż smartfony Xiaomi, więc wydaje mi się, że tutaj nie macie wyjścia i musicie na nie przynajmniej spojrzeć. Ostatnio testowałem L G, L G X Cam, L G X Power.
Myślę, że to całkiem przyzwoite też smartfony, przede wszystkim L G X Power, który ma dość dobrą baterię i trzyma dość długo, bo nie tyle co mieć dobrą baterię, fajnie jak smartfon też trzyma długo, to nie zawsze idzie w parze oczywiście, bo liczy się optymalizacja systemu. No i L G taką ma i faktycznie ten smartfon nie jest brzydki, choć osobiście pełen plastik jakoś mi się tam specjalnie nie podobał, ale był poprawnie wykonany, specyfikacja w jak najlepszym porządku. L G X Cam z kolei miał podwójny aparat, L G X Power dobrą baterię, więc myślę, że coś z tych smartfonów można, można by było wybrać. No i tutaj mniej więcej półeczka się kończy do tego tysiąca złotych. Myślę, że nie ma co iść na siłę do tego tysiąca złotych. Można coś naprawdę fajny smartfon kupić w granicach sześciu, siedmiuset złotych. Ale co ze smartfonami do tysiąca pięciuset złotych, bo to już jest taka, można powiedzieć, poważna kwota jak za telefon. No tutaj troszeczkę taki ode mnie, ode mnie rada. Rozpoczynam, w tych cenach rozpoczynają się um, smartfony już takie ex-flagowe um, danych producentów. Tutaj przede wszystkim polecam Wam na przykład L G G cztery. L G G cztery, które ma skórzaną klapkę, która ma rewelacyjny ekran, świetną specyfikację. Myślę, że smartfon pociągnie jeszcze długie lata, no i w-, wydaje mi się, że jest no, mega elegancki. Coś innego na tym rynku smartfonów, to nadal mi się podoba, nadal mi się podoba ta bryła tego, tego smartfona. Coś innego, L G też wypuściło Nexusa pięć X, którego posiadam prywatnie. Skoro ja posiadam prywatnie ten smartfon, to czemu by go nie polecić? Posiadam go już prawie rok i myślę, że ogólnie jestem fanem Nexusów. To jest już ostatni telefon pod, pod tą nazwą i myślę, że też warto pokusić się o tego typu telefon. Specyfikacja bardzo podobna jak w L G G cztery, ale już tutaj najświeższe oprogramowanie, gdzie inni bardzo by chcieli Androida powiedzmy sześć czy Androida siedem albo szykują się dopiero do aktualizacji tych smartfonów. Jestem już beta testerem wersji oprogramowania Androida siedem jeden jeden, więc myślę, że to jest jeden nieoceniony plus posiadania Nexusów albo Pikseli, ale Piksele to już są wiadomo w wyższej półce cenowej, no i też nie sprzedawane u nas w Polsce, czyli nie ma dystrybucji. Kolejną półką cenową jest półka do dwóch tysięcy złotych. Do dwóch tysięcy złotych, czyli od pięciuset, tysiąca, tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy złotych. No tutaj też jest jeden taki, można powiedzieć, killer tych wszystkich smartfonów, o którym powiem. Jest to oczywiście Xiaomi Mi pięć. Ten telefon możemy znaleźć i po, i w kwocie poniżej tysiąca pięciuset złotych i troszeczkę powyżej kwoty tysiąca pięciuset złotych. No, specyfikacja no, mega flagowa, no, wszystko co ma najlepsze, to jest tak jak w L G G pięć, w Samsungu Galaxy S siedem czy w H T C dziesięć, to jest absolutnie najlepszy, Telefon, jeden z najlepszych telefonów świata, prawdziwy top, no ale cena tego smartfona jest nieporównywalna, niższa niż konkurencji, więc tutaj jeżeli patrzymy na telefony między kwotą tysiąc sześćset, tysiąc pięćset, tysiąc czterysta złotych, a nawet ich do dwóch tysięcy typowo, no to też nie ma specjalnie konkurencji. Ale mimo wszystko zaproponuję Wam model. <clears throat> Będzie to Samsung Galaxy S sześć Edge, flagowiec z zeszłego roku. Świetny telefon, świetny wygląd, rewelacyjny panel dotykowy, super AMOLEDowy wyświetlacz, do tego zakrzywione krawędzie, świetny aparat, co prawda brak, brak slotu na kartę pamięci, ale to nie szkodzi. No i wygląd dużo nie różniący się od Samsunga Galaxy S siedem. Myślę, że to jest dobra konkurencja, mimo że nie najświeższa, właśnie dla Xiaomi Mi pięć. Co dalej? Kwota powyżej, kwota powyżej tysiąc, dwóch tysięcy złotych. Myślę, że tutaj warto się zastanowić nad iPhone'em S E. iPhone S E to jest taki iPhone sześć S w skórze iPhone'a pięć S, czy powiedzmy pięć, czyli wygląd stary, specyfikacja nowa, wnętrze nowe. Świetny smartfon, ale przede wszystkim mały. No i tutaj myślę, że kobiety są głównym targetem tego, tego smartfona. Warto przyjrzeć się temu smartfonowi, jeżeli ktoś jest fanem Apple, to zdecydowanie, zdecydowanie warto tego smartfona brać, tym bardziej, że cena dużo, dużo mniejsza od iPhone'a siedem czy sześć S, a specyfikacja przecież podobna. No i zostaje nam ostatnia właściwie półka cenowa, taka największa, naj, naj, najbardziej sroga, że tak powiem, to jest półka do trzech tysięcy złotych. No tutaj mamy oczywiście Samsung Galaxy S siedem Edge i na przykład Sony Xperia X Z, ale wracając do S siedem Edge, no to prawdziwy flagowiec krwi i kości. Powiedziałem już co nieco o Samsungu Galaxy S sześć, ale tutaj S siedem też oczywiście świetny smartfon, poprawiono wszystko to, co nie było w S sześć i, i, i myślę, że to jest no, jeden z najlepszych smartfonów tego roku dwa tysiące szesnastego. Ostatnio testowałem też Sony Xperia X Z, też świetny smartfon, myślę też, że też warty zastanowienia. Świetna też specyfikacja topowa, ale też dobry aparat, no i design, typowo, typowy design od Sony, ale troszeczkę udoskonalony. Myślę, że może się podobać, niedługo będzie recenzja na wideotestach, będziecie mogli zobaczyć jeszcze na pewno przed świętami. Oczywiście są smartfony jeszcze powyżej trzech tysięcy złotych, ale głównie to jest iPhone siedem, w zależności od wersji pojemnościowej, pojemności pamięci.
No tutaj ceny zaczynają się od trzech tysięcy złotych. No jeżeli ktoś jest fanem, no to nie zabraniam jak najbardziej. To by było wszystko. Tak jak powiedziałem na wstępie, polecam Wam w komentarzach wypisywanie tych wszystkich modeli albo jakie Wy macie propozycje. Przy okazji zapraszam Was też na stronę videotesty kropka p l, tam będzie recenzja pisana wraz z cenami, tam będziecie mogli zobaczyć ceny tych wszystkich smartfonów, o których powiedziałem. No i tyle. Do następnego poradnika świątecznego. Mam nadzieję, że przed świętami. Do zobaczenia, cześć.